Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymona, to zerowy odcinek, taki przedstawiający całą serię, odcinek z serii Afrykańska Moc. No i tutaj, jak widać, przedstawię wam drużyny, którymi możemy zagrać, ale nie musimy, bo będziemy losować drużyny, którymi będziemy grać. Numer 1 w naszym losowaniu to jest Nigeria, numer 2 Wybrzeże Kości Słoniowej, numer 3 Algieria, numer 4 Demokratyczna Republika Kongo, numer 5 Ghana, numer 6 Kamerun, numer 7 Senegal, numer 8 Republika Południowej Afryki, numer 9 Tunezja, numer 10 Egipt. No to co? Ludzie, zaczynamy losować i bawcie się dobrze, bo 14 dni postaramy się awansować do pierwszej ligi FIFA World. No i teraz losowanie, a losowanie będzie się odbywać formułą. Losujemy 3 drużyny i wybieram sobie najkorzystniejszą z nich, żebym też miał jakiś wybór, a nie, że po prostu jest losowanie. Dobrze? Mówcie, czy to jest sprawiedliwe, czy niesprawiedliwe, ale losuję na razie taką formułą. Jeśli macie jakąś lepszą formułę, to mówcie. 2, 9 i 5. Czyli Wybrzeże Kości Słoniowej, Tunezja i Ghana. Czyli ja wybiorę sobie Wybrzeże Kości Słoniowej. No i widzimy się w budowaniu składu. Najpierw na Futheadzie, później w prawdziwej Fifie. W tym odcinku jeszcze budowanie składu na Futheadzie. No i co, powracam z wybudowanym składem. No i zacznijmy od bramki. W bramce Bubakar Barry Kopa. No normalnie to, co wyprawiał w bramce podczas rzutów karnych w finale Pucharu Narodów Afryki, chyba przejdzie do historii. Prowokował rywali, no osobiście nie podoba mi się to zachowanie, bo to jest delikatnie niesportowe, ale wyprowadził ich bardzo dobrze z równowagi. Obronił karnego i strzelił swego. Tak ładnie mi się zrymowało. W obronie mamy Bambę, dobry, szybki i silny obrońca. Tego właśnie oczekuję od moich obrońców. Kolo Touré, mam go, już go kiedyś wam przedstawiałem. Oczywiście chyba postać nieanonimowa. Kone, no średnio szybki, 67 pace'a, Physical 82, dobrze. Na środkowej pomocy defensywnej mamy Didiera Zokora i Cheikha Tioté. Cheikha Tioté nie wiem, czy mam. Chyba go mam. A jeśli go nie mam, to go kupię oczywiście. Didiera Zokorę Nie mam. Oczywiście nie mam, ale go kupię. Oczywiście nie jest to jakiś wydatek wielki w FIFA World. Na lewej stronie pomocy, na lewym skrzydle króluje Gervinho, 93 pace, no i to wszystko wyjaśnia. Sissoko na prawej, no i tutaj nie było zbyt dużego wyboru. Był Mathis Bolle, ale on jest bardzo szybki i bardzo drogi, to za tym idzie. Didier Drogba. Trochę mu opadły statystyki, no ale oczywiście. Jakby nie patrzeć, jest to legenda. Nie było go na Pucharze Narodów Afryki i od razu wygrali, no ale zostawmy to w spokoju. Lacina Traore, wysoki, dosyć szybki, z dobrym shootingiem. Przyjmie się do naszego składu, no i Anderson. Nie było zbyt dużego wyboru, więc kupiłem Andersona. Na razie, do usłyszenia i piona.